Hał, hał! Witajcie dzieciaki w świecie psiego patrolu! W miejscu, gdzie możecie spotkać prawdziwe dinozaury. Mam na imię Rex i jestem nowym przyjacielem w psim patrolu. W tym miejscu zawsze obserwuję okolice. Czy nic złego się nie dzieje z moimi ukochanymi dinozaurami? Cześć Rex! <laughs> Czy mogę ci jakoś pomóc? Och, widzę, że jesteś dzisiaj bardzo zajęty. Cześć Marshall. No pewnie. Skoczysz na samą górę i obejrzysz przez nasze wielkie oko okolice? Jasne. Już się robi. <laughs> Wielkie oko to wielki podglądacz. Och tak, widzę, widzę. Dinozaury chodzą sobie. Oj, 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 a, a kto to tam taki szalony leci? A, ja wiem. To pewnie są pterodaktyle. Nie, nie, nie. To nie jest pterodaktyl. To Skye. Ojej, o, ojej, jak ona szybko leci. O, i zawróciła w tę stronę. <gasps> Chyba ląduje. Cześć chłopaki, już jestem. Och, jak wspaniale się lata na moim nowym pojeździe. Rex, muszę ci coś powiedzieć. Zameldować coś bardzo, bardzo ważnego. Zaobserwowałam w krzakach, że leżą tam jajka. Jest ich aż pięć. O, jak super! Będą małe dino! Rex, tylko że te jaja chyba zostały porzucone. One tam leżą już od wczoraj bez opieki. Obserwowałam je dzisiaj pół dnia. I, i nie ma tam żadnej dino mamy. Ojojoj, to straszne! Musimy zabrać te jajka, koniecznie! Wiedziałam, że to powiesz, Rex. Ty jednak znasz się na tym najlepiej. Ja wiem, te jajka są teraz w niebezpieczeństwie. To ja odlatuję i sprawdzę, czy są jeszcze całe. A wy szybko jedźcie na miejsce. Marshall, takie porzucone jajka nie mogą zostać same, bo przyjdzie jakiś inny dinozaur i je zniszczy. Albo co gorsza jeszcze, je zje. O, o, nawet tak nie mów. Szybko pędźmy. Ale musimy być jak najszybciej na miejscu.
O tak, udało się! Jestem pierwsza na miejscu! Ale super! O, chłopaki chyba dopiero jadą. Ale na szczęście jajka są całe, nienaruszone. Pięć niespodziankowych jajek. Ciekawe, jakie dinosie się kryją w środku. No i gdzie podziała się dino mama, która powinna się opiekować tymi jajkami? Skye, uważaj, uważaj, nie dotykaj tych jajek. Z nich może w każdej chwili wyskoczyć dino. O, bądź ostrożna, po, poczekaj na mnie. Ojej, ja ci wszystko pokażę, jak należy obchodzić się z takimi jajami. Ostrożnie, powolutku, żeby nic nie popękało. Już jestem! Przepraszam za spóźnienie, ale po drodze musiałem się zatrzymać, aby obejrzeć T-Rexa. O wow, ale on pięknie wyglądał. A, a powiedz, Rex, co my teraz mamy zrobić z tymi jajami? Zabieramy je do naszej bazy? Nie, nie możemy ich ruszać. Jajka powinny zostać tutaj na miejscu. Tylko musimy być bardzo ostrożni. Oj, Rex, mi się wydaje, że jajka zaczynają pękać. O, zaraz wyskoczy z nich dino. No spójrz tylko. Bądźmy ostrożni. Na skorupkach są już pierwsze rysy. To znaczy, że dino chcą wejść ze środka. Ojej, ciekawe, co to będzie za rodzinka. Skoro to już jest ten moment, że dino chcą wyjść na świat, to możemy im trochę pomóc, bo takie pękanie skorupki zajmie bardzo, bardzo dużo czasu. Marshall, chodź tutaj bliżej. Nie, nie, ja sobie stanę troszeczkę dalej. Szczerze mówiąc, to boję się, że wyskoczy mi jakiś tyranozaurus. W takim razie ostrożnie sprawdzamy pierwszą skorupkę. Pierwszą aż z pięciu. Ona już tutaj zaczęła pękać, mamy dziurki. No to ostrożnie ją podnosimy i tadam! O, Marshall miał rację! To jest tyranozaur! Ale jeszcze malutki, więc niczego złego na pewno nam nie zrobi. Ojej, no zobaczcie, jaki ma piękny czerwony kolor. Wygląda naprawdę super. To postawmy go tutaj i przejdźmy teraz do drugiego jajeczka. Ono również jest tajemnicze. A czy tam w środku będzie brat tyranozaura? Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Zgadza się! To również jest jakiś drapieżca, tylko że tym razem w kolorze złotym. Uuu, jakiś wyjątkowy dinozaur. Ma wielkie zęby i wielką szczękę. Duże łapy, na których bardzo szybko biega. A te przednie łapki ma malutkie, zupełnie jak takie małe rączki. O, wiecie co, to, to ja może się schowam tutaj z boczku, a, ale będę wszystko dokładnie obserwował, bo, bo ja się trochę boję tyranozaura. Boję się troszeczkę, bo, bo on jest mięsożercą. A ja się ich wcale nie boję. Są słodziutkie i malutkie. Nawet jak mają takie duże zęby. Poza tym to ja już czekam na trzy kolejne jajka. Czy tam będą kolejne tyranozaury? Kolejne dino? W takim razie sprawdzamy kolejne jajeczka. Może tym razem to. Uwaga, uwaga, nasz tajemniczy dino. Uuu, ma kolor różowy. Taram! O, zobaczcie, jaki słodziak! Ten dino ewidentnie pasuje do naszej pięknej Skye. Chyba oboje uwielbiają kolor różowy. I to już nie jest mięsożerca. Ten dino jest roślinożercą. Dlatego ma taką długą szyję, aby sięgać listki na czubku drzewa. Podobnie troszeczkę do naszej żyrafy. Kolejne jajko. Jesteście gotowi, aby je odkryć razem z naszym dzielnym Rexem? Taram, taram! Kolejny roślinożerca! Jaki piękny, pomarańczowy, wygląda super! Tutaj ma takie kolce na grzbiecie, które sięgają do tyłu aż do ogona. Mała buźka, ale za to wielkie ciało, które na pewno radzi sobie w tej naszej prehistorii. Ostatnie jajko i ostatnia niespodzianka. Tadam! Proszę bardzo. Oto latający dino. Nie przypomina naszych ptaków, chociaż troszeczkę ma dziób jakby pelikana. Skrzydła również troszeczkę do niego podobne. Widzimy łuski. A to jest, moi kochani, pterodaktyl.
Teraz czeka nas jeszcze większe zadanie. Marshall, Skye, musicie mi pomóc, bo te dino nie mogą tutaj zostać same w lesie ciemnym. Może stać im się jakaś krzywda. Są jeszcze za malutkie. Musimy je przetransportować do naszej bazy, do naszej wielkiej wieży. Tam się nimi zajmiemy. Nie ma sprawy. Biorę na pokład kilka dinusiów i widzimy się na miejscu. <laughs> Do zobaczenia! Udało się! Szybka akcja i nasze małe dino są uratowane. A przede wszystkim uratowane zostały jajka. Och, co to była za trudna misja! Dino, aby zostać wypuszczone, muszą troszeczkę podrosnąć. Na razie są zbyt malutkie. Muszą dużo jeść i trochę poczekać. Au, au! To była świetna misja! To było świetne zadanie! Chyba już coraz mniej boję się tych tyranozaurów. Ale jestem wykończony. Skye, Rex, chodźcie. Teraz możemy sobie odpocząć.